Ustroń przywitał nas piękną pogodą. Dziś w ramach zdobywania gór Czantoria. Tak, proszę, parę słów.
No zaczynamy ambitnie. 20 km dzisiaj do przejścia.
I kończymy gdzie?
Kończymy? Kubalonka.
Kubalonka. Podejście na Czantorię od razu z wysokiego C. Góra, góra, góra i góra. No cóż, jakoś chyba damy radę. Zapowiada się piękny, słoneczny dzień, więc na pewno będzie ciepło. Wow. Sobota, 24 lipiec 2021. Czantoria, czerwony szlak. Wow, dobrze, że weszliśmy do lasu, bo jest ciepło, gorąco. Co będzie dalej? Na razie kierunek pod górę.
Pani Irena, jak się pani czuje?
Wyśmienicie.
Zdobywając Czantorię?
Pięknie jest, w ogóle w formie się czuję.
To dobrze. Daleko jeszcze?
No chyba tak. Ale może nie tak daleko.
A kolega co się wypowie?
No dobrze się idzie.
Byłeś już na Czantorii?
Był.
Czyli już jesteś tu 12 raz. Za każdym razem coraz lepiej czy gorzej?
Drugi jestem.
Ostatnio było też taka ładna pogoda?
No.
A ile miałeś wtedy lat? 3.
Nie.
No może 4.
4.
Wow, czyli to już było dawno, co najmniej z 5 lat temu?
Tak?
O, jak zgadłem. To co, idziemy dalej, nie?
No.
No, motywacja.
To chodź. Idziemy.
Mili Państwo, takiego podejścia to nikt się nie spodziewał. Gorzej niż na niejednej górze. Z korony gór. Wow.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wyprawę górską z PTTK Racibórz. Wysiedliśmy Ustroń Polana, wchodziliśmy czerwonym szlakiem obok wyciągu. Trasa w pierwszym momencie jest dość wymagająca, później już spokojnie będziemy mogli sobie głównym szlakiem beskidzkim wędrować. Idziemy w kierunku Przełęczy Kubalonka, gdzie będzie na nas czekał autokar. W tej chwili będziemy przemieszczać się w kierunku wieży Czantoria, tam chwila przerwy, zdjęcie grupowe i potem przed wieżą w lewo czerwonym głównym szlakiem beskidzkim do Kubalonki Przełęczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pierwszy etap naszej wyprawy mamy za sobą. Punkt przesiadkowy kolejki. Było ciężko. Wspinaczka ekstremalna. Teraz troszeczkę bardziej płasko już w kierunku szczytu. Prawie przed szczytem. Wieża Czantoria. Ludzie, jak wysoko. Znowu te góry. Ale jest tu ze mną koleżanka Basia, która się niczego nie boi.
Oczywiście. Idziemy dalej.
Piękne, niezapomniane widoki z wieży na góry i okolice. Cudownie.
Wielka Czantoria zdobyta. Tuż obok słup graniczny Rzeczpospolita Polska.